D jak dzieża. Puszczony ze wzniesienia kamień żarnowy jest jak przygotowanie tradycyjnego chleba na wsi. W obu przypadkach trzeba się pilnować, znać mechanizm przyczynowo-skutkowy. W rosnącej prędkości kamienia oddziałują prawa fizyki. W rosnącym cieście na chleb oddziałują związki chemiczne. W obu przypadkach wydzielana jest energia. Cały proces powstawania tradycyjnego chleba zaczynał się właśnie od mielenia ziaren, najczęściej z żyta, i robiono to na bieżąco. Mąka miała jednak ciemniejszą barwę, bo ta biała z pszenicy była wyłącznie wykorzystywana w czasie świąt. Na domowych żarnach kamiennych nie można było uzyskać jakościowej mąki pszennej, jaką dzisiaj bez problemu kupujemy w sklepie. Chleb wypiekany w tradycyjnym piecu na drewno był jednym z najważniejszych produktów na wsi, służących do zaspokojenia głodu. Chleb, jego przygotowanie i spożycie posiada również wymiar symboliczny, czyli taki, który nie jest dosłowny. Dlatego dzieża, czyli naczynie służące do wyrabiania ciasta na chleb, miało również ważne znaczenie wykraczające poza swoją funkcję praktyczną. Dzieża jest zbudowana z klepek połączonych metalowymi lub drewnianymi obręczami o różnej objętości. Najlepsza była stara dzieża, która przechodziła z pokolenia na pokolenie. Dzieżę można było zauroczyć, gdy na przykład powąchał ją kot czy świnia lub gdy powiał na nią wiatr. Wówczas dzieża była zepsuta, bo nie mogło powstać w niej odpowiednie ciasto. Te wszystkie tak zwane brudy w dzieży to nie jest wynik niechlujstwa wiejskich gospodyń. Dzieży zwyczajnie nie powinno się myć. Dzieżę się oskrobywało, a oskrobki wykorzystywało jako składniki zakwasu na przyszłe ciasto. Wierzono, że dzieża jest naczyniem niezwykle delikatnym i wrażliwym, a fakt, że rosło w niej ciasto na chleb, rodziło przesądy, że to naczynie mogło przekazać zarodki życia nie tylko ludziom, na przykład pannie młodej, ale też zwierzętom. W obrzędach weselnych na dzieży sadzano pannę młodą. Dzieża wystawiona na próg chałupy przez dróżki oznaczała rychłe zamążpójście. Wydaje się, że dzieża to wyłącznie naczynie, ale zobacz, jak ważną pełniła rolę w kulturze tradycyjnej. Skwitujmy to ludowym opisem chleba. Najpierw w polu rośnie i leży w stodole, potem w młynie, w piecu, aż wreszcie na stole.